Fred started acting weird
Gdy tylko tu przyjechaliśmy, Fred zaczął zachowywać się dziwnie. To znaczy?
Scared.
Jakby był wystraszony, spięty albo zdenerwowany.
On edge.
Max said Chrissy was upset too.
Chrissy też była spięta, ale nie tu.
Yeah, but not here. She was crying.
Płakała w szkolnej toalecie.
Serial killers stalk their prey before they strike, right?
Seryjni mordercy najpierw prześladują ofiary. Może Fred i Chrissy widzieli tego Beknę...
So maybe Fred and Chrissy saw this Vecna.
Vecna.
Wegnę.
I don't know about you guys, but if I saw some wizard monster, I'd mention it to someone.
Gdybym zobaczył potwornego czarnoksiężnika, raczej bym komuś powiedział. Może powiedzieli.
Maybe they did. I saw Chrissy leave Miss Kelly's office.
Widziałam, jak Chrissy wychodziła z gabinetu pani Kelly.
If you saw a monster, you, you wouldn't go to the police.
Nie wspomniałaby o potworze policjantom, ale mogłaby pójść do psycholożki.
They'd never believe you. But you might go to your shrink.
Whoa, whoa, Nance.
Nance, a ty dokąd?
Nance! Where are you going?
Oh, there's just something I want to check.
Chcę coś sprawdzić.
Something you maybe want to share with the rest of us?
Może nam powiesz co?
I don't want to waste your time. It's a shot.
Nie traćmy czasu, to strzał w ciemno.
Yeah, okay. Are you out of your mind?
Oszalałaś?
Flying solo is Vecna.
Wekna tu grasuje, a ty działasz sama?
No, it's too dangerous. You need, need someone to...
To zbyt niebezpieczne. Potrzebujesz...
Here you go. I'll stick with Nance, all right?
Pojadę z nią.
You guys take the car, check out the shrink.
Jedźcie do psycholożki.
I don't think you want me driving your car.
Nie mogę prowadzić.
Why?
Czemu?
I don't have a license.
Nie mam prawka. Jak to?
Oh, I don't have a license.
I'm poor. I can drive.
Biedna jestem.
No, no.
Ja mogę.
Never again.
Tylko nie ty.
Please. Anybody but you, no.
Mowy nie ma.
No chance.
Dobra.
Come on. No.
All right, okay, this is stupid.
Dość tego.
Us ladies will stick together.
Panie pojadą razem,
Unless you think we need you to protect us.
chyba że myślisz, że potrzebujemy ochrony.